Witam. Czy lubicie grać w szachy? Ja nie będę kłamał, nie szczególnie. Nigdy nie była to jakaś szczególnie moja ulubiona gra. Myślę, że wynikało to z tego, że szachy jako takie są grą bardzo suchą, matematyczną i podczas rozgrywki nie tworzymy żadnej opowieści, historii czy czegoś takiego. Jednakże mam, jeżeli chodzi o gry, jedną grę mocno związaną z szachami, o której chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć. Była to gra, którą uwielbiałem jako dzieciak, nie mając pojęcia, że grając w tę grę na moim Commodore 64, gram w tytuł tak ważny i tak nawet w swoich czasach niezwykle popularny. Z tym większą przyjemnością kręcę ten materiał, by opowiedzieć wam o grze noszącej tytuł Archon. Nasza historia rozpoczyna się mniej więcej w pierwszej połowie lat 70., kiedy to Annie Westfall, młoda amerykańska mamuśka, która właśnie odchowała dwójkę dzieci i wypuściła je z domu, stwierdziła, że potrzebuje czegoś nowego w życiu, chciałaby coś zmienić, czymś się zająć. Postanowiła, że nadrobi braki w swojej edukacji, na którą nie miała czasu zajmując się dzieciakami, i zapisała się do koledżu. Tutaj po raz pierwszy zetknęła się z programowaniem komputerowym, które, co ciekawe, wciągnęło ją całkowicie. Początkowo programowała amatorsko na komputerze TRS-80, ale okazało się, że jest w tym na tyle dobra, że po pewnym czasie znalazła w tej branży pracę. Ale prawdziwy przełom miał miejsce w 1980 roku. Wtedy to firma wysłała ją na targi komputerowe West Coast Computer Fair, gdzie stoisko jej firmy znalazło się obok dużo bardziej znanego i prestiżowego wydawcy, czyli Automated Simulations. Automated Simulations było firmą produkującą gry komputerowe, zaś ich najbardziej znanym wówczas niezwykle popularnym tytułem była gra Temple of Apshai. Temple of Apshai było grą, którą można nazwać jednym z pradziadków lub praojców gatunku RPG. Była to dość prosta gra z gatunku Dungeon Crawl, w której gracz, tworząc postać na wzorcach, można powiedzieć luźno opartych o Dungeons and Dragons, chodził po lochu, pokonywał stwory i gromadził skarby. Autorem tej gry był John Williams. Williams został także wysłany na rzeczone targi jako, można powiedzieć, gwiazda Automated Simulations i znajdował się na stoisku obok firmy Annie. Zainteresował się faktem, że sąsiednia firma ma na swoim stoisku kobietę, która wygląda na to, że nie jest tam wyłącznie dla ozdoby. Dogadali się, okazało się, że dzielą wiele wspólnych zainteresowań i tak nawiązała się znajomość, która po pewnym czasie przełączyła się w tryb romansu, a ostatecznie zakończyła się nawet ślubem. I na tym bynajmniej współpraca pomiędzy tą dwójką nie miała się zakończyć.
Rok bowiem 1981 przyniósł w gatunku RPG, w którym Freeman początkowo widział swoją przyszłość, istny przełom. Wyszły dwa tytuły, które dokonywały całkowitego przemeblowania i stworzyły RPG, można powiedzieć, w postaci takiej albo bliskiej tej, którą dzisiaj znamy. Ultima oraz Wizardry. Okazało się, że koncepcja czy to gier tekstowych, czy to gier ala właśnie wspomniane wcześniej Temple of Apshai stała się momentalnie całkowicie przestarzała. Mimo to Automated Simulations naciskało na Freemana, aby tworzył kolejne gry w stylu Temple of Apshai. On nie był tym za bardzo zainteresowany, w związku z tym po pewnym czasie pożegnał się ze swoją firmą i został, można powiedzieć, wolny na rynku. Mając opinię człowieka, który stworzył wielki przebój, mógł właściwie zrobić wszystko. Ale postanowił, że stworzy własną firmę, którą nazwał Free Fall Associations. Firma ta była prawdziwą firmą rodzinną, bo tworzyło ją małżeństwo, zaś nazwa pochodziła od członów ich własnych nazwisk. Pierwszą grą, jaką stworzyli, była gra Tax Dodge. Tax Dodge była grą zręcznościową, luźno inspirowaną Pac-Manem, natomiast jej motywem przewodnim było unikanie płacenia podatków. Tutaj Freeman pozwolił sobie na taką ekspresję swoich własnych, mocno libertariańskich poglądów. Gra wyszła na Atari i jakoś nie sprzedała się szczególnie dobrze, co Freeman tłumaczył tym, iż o ile komputery, na których wcześniej pracował, były komputerami, które były adresowane do nieco starszych użytkowników, to Atari było komputerem kierowanym do młodszego gracza, w związku z tym gra o tematyce podatków z oczywistych powodów nie mogła się temu graczowi aż tak spodobać. Tu, na kartach naszej opowieści pojawia się i kolejny bohater, Trip Hawkins, założyciel firmy Electronic Arts. Hawkins miał swoją koncepcję tworzenia gier, którą określał jako Simple, Hot and Deep. Chciał stworzyć firmę, która zawojuje rynek. Jak wiemy zresztą z historii, udało mu się to, ale potrzebował do tego twórców gier. Dowiedziawszy się, że Freeman, autor bestsellerowego Temple of Apshai, jest do wzięcia, skontaktował się z nim i powiedział: facet, pracuj dla mnie, rób dla mnie gry, a zarobimy kupę kasy. Freeman wspólnie ze swoją żoną zgodzili się i zaproponowali nawet stworzenie mu dwóch gier. Jednej, która miała być grą strategiczną, inspirowaną szachami, a drugiej miała być to gra fabularna o zagadce kryminalnej. Hawkins się ucieszył, zgodził się, po czym postawił im warunek, że obie gry mają być zrobione w 6 miesięcy. No, dla Free Fall Associations, firmy bądź co bądź dwuosobowej, był to warunek niemal nie do spełnienia.
Freeman, rozumiejąc, że mają przed sobą szansę, ale też i problem, zadzwonił do swoich dawnych kolegów z Automated Simulations i okazało się, że to był dobry krok. Zatrudnił byłego programistę z tejże firmy, Roberta Leylanda, który miał zająć się trzonem pracy nad zaprojektowaną przez niego grą przygodową, która charakteryzować się miała pewnymi bardzo unikalnymi kwestiami, o których może wspomnę trochę później. Natomiast ważniejsze było to, że ściągnął także z tejże samej firmy Paula Reichiego. Reiche był osobą dość ciekawą. Programista w wieku 22 lat, a więc wyraźnie młodszy od swoich, można powiedzieć, kolegów tutaj. Dodatkowo fan RPG-ów, fantastyki. Wydawało się, że będzie osobą idealną do tego projektu. Zresztą tak się okazało. A z całej tej trójki, która miała pracować nad Archonem, okazało się, że to właśnie Reiche będzie osobą, która później odniesie największy sukces. Teraz, kiedy zespół był już gotowy, pozostało stworzyć koncepcję gry. Inspiracji było kilka. Po pierwsze wspomniane szachy, jako punkt wyjścia jedynie. Drugi, fantasy. To przyniósł nam przede wszystkim Reiche, który rzeczywiście, będąc fanem dedeków, chciał bardzo mocno stworzyć coś, co będzie inspirowane jakoś Dungeons and Dragons. I trzecią inspiracją okazało się Gwiezdne Wojny. Ktoś mógłby spytać, a co Gwiezdnym Wojnom do Dungeons and Dragons i szachów? No cóż, pamiętacie grę Sabacc z tegoż filmu? Okazało się, że scena, w której R2-D2 gra z Wookiee właśnie w tę grę, stała się punktem wyjścia do stworzenia kolejnej gry Freefall Associations. Był jeszcze jeden aspekt. Popularne wówczas w Stanach tak zwane human chess, czyli żywe szachy polegające na tym, że ludzie przebrani za figury szachowe chodzą po wielkiej szachownicy, zaś inni kierują nimi. Współpraca pomiędzy całą trójką szła gładko, w rezultacie czego w 1983 roku na rynku pojawiła się gra Archon: The Light and the Dark. Archon na pierwszy rzut oka wyglądał jak szachy. Mieliśmy planszę niemalże identyczną z tą szachową, z kilkoma istotnymi różnicami. Po pierwsze było 9 kwadratów, a nie 8, tak jak w oryginale. Poza tym, zamiast typowych figur szachowych mieliśmy istną menażerię stworów fantasy. Smoki, gryfy, zmiennokształci, żywiołaki, rycerze, czarodzieje, jednorożce, golemy, co tylko byście sobie nie wymyślili, to wszystko mieliśmy na planszy. Gra podzielona była, tak jak w szachach, na kolejne fazy, w których każdy gracz poruszał jedną ze swoich figur. Natomiast Na tym podobieństwa do szachów się kończyły. W momencie, gdy jedna z figura znalazła się na polu z drugą figurą, przenosiły się one na osobną planszę, taką, można powiedzieć, klasyczną czarną planszę, na której znajdowały się jakieś tam terenowe przeszkadzajki i podejmowały ze sobą walkę w trybie czasu rzeczywistego. Niektóre z nich potrafiły strzelać, inne były nastawione na walkę dystansową, jeszcze inne na przykład potrafiły zmienić się w jakąś inną postać, inne strzelały, ale poruszały się powoli, inne strzelały słabo, ale poruszały się szybko. No, mnogość była spora. Dodatkowo, w zależności od koloru pola, na którym się znaleźliśmy, jedna ze stron mogła mieć na przykład bonus w postaci wyższej wytrzymałości lub mniejszej wytrzymałości. A dodatkowo zaznaczmy, że na planszy były trzy typy pól. Czarne i białe, czyli podnoszące wytrzymałość określonym stronom, a także pola zmiennego koloru, które co jakiś czas zmieniały, można powiedzieć, swoją przynależność. Wszystko to sprawiło, że Archon był grą wyjątkową, czymś, czego jeszcze na rynku nie było. Z jednej strony grą strategiczną, gdzie trzeba było kombinować, jakby tu ograć przeciwnika, a z drugiej strony faktyczne rozstrzygnięcie zależało nie tylko od zdolności intelektualnych gracza, ale też od pary w łapie, a dokładniej tego, jak dobrze operowaliśmy joystickiem. Dodatkowo takim ciekawym elementem było to, że każda strona posiadała swojego czarodzieja. Czarodziej był postacią pełniącą funkcję lidera, który poza standardowymi możliwościami walki mógł rzucać czary, pozwalające na przykład uleczyć inną postać, teleportować ją w jakiś inny obszar planszy, wskrzesić zabitą postać i wykonywać tego typu akcje, przy czym ograniczeniem było takie, że każdy czar mógł być rzucony tylko i wyłącznie raz w trakcie rozgrywki. Recenzje Archona były entuzjastyczne. Prasa zachwycała się nie tylko całkiem udaną grafiką, ale przede wszystkim pomysłem, koncepcją, szybkością rozgrywki, dynamiką oraz nieprzewidywalnością i mnogością sytuacji. Jednym z tych, którzy wystawili grze bardzo wysokie noty, był, co ciekawe, Orson Scott Card, znany szerzej jako autor science fiction, między innymi twórca słynnej gry Endera. Gra sprzedawała się na tyle dobrze, że o ile pierwotnie planowana była tylko na komputer Atari, to Electronic Arts momentalnie zaczęło wypuszczać kolejne wersje. Na Amigę, na Amstrada, na Commodore, na PC-ta, na Spectrum, nawet na konsole takie jak NES czy PC-88.
Popularność gry sprawiła, że musiał ukazać się sequel i rzeczywiście rok później, w 1984, został wydany Archon 2 Adept. I tutaj trzeba przyznać, że Freeman, Reiche i Westfall poszli w nieco innym kierunku. Zamiast po prostu stworzyć ulepszoną wersję Archona, stworzyli grę, która była tytułem trochę z innej bajki. Owszem, wykorzystywała pewne elementy mechaniki Archona, ale po pierwsze, nie była to już gra szachowa. Plansza przedstawiała koncentryczne kręgi symbolizujące żywioły. Głównymi postaciami byli czarodzieje, którzy podczas gry uczyli się czarów, przywoływali stwory, gromadzili punkty i rozwijali swoje zamki. Także można powiedzieć, że pomysł pierwotny Archona został tu bardzo mocno rozwinięty i gra, w moim przynajmniej wrażeniu, była trochę przekombinowana. Niemniej prasa chwaliła ją jako właśnie dobry przykład tego, jak należy rozwijać oryginalny koncept gry, a nie tylko tworzyć proste sequele. Natomiast 10 lat po wydaniu oryginalnego Archona, właśnie w 1994 roku, wydawnictwo Strategic Simulations Incorporated wydało grę Archon Ultra. Gra była tak naprawdę oryginalnym Archonem, tyle że z bardzo mocno poprawioną grafiką dostosowaną do czasów połowy lat 90. oraz poprawionymi efektami dźwiękowymi. W międzyczasie ukazała się także tworzona przez Freefall Associations gra, która miała być tym drugim tytułem i był to Murder at the Zinderneuff, gra fabularna opowiadająca o zagadce zabójstwa, przy czym, co w grze było bardzo interesujące i trzeba przyznać nowatorskie, był fakt, że gra za każdym razem zmieniała nieco fabułę. Krótko mówiąc, rozpoczynając rozgrywkę, nigdy nie wiedzieliśmy, jak dokładnie potoczy się historia, ponieważ generator gry tworzył fabułę niejako od początku podczas każdej rozgrywki. Trójka autorów gry współpracowała ze sobą jednak jeszcze przez pewien czas, ale tak naprawdę żadna ze stworzonych przez nich gier nie osiągnęła już takiego wielkiego sukcesu jak Archon. W końcu Reiche postanowił pójść swoją drogą i zaczął tworzyć gry dla firmy Accolade, zaś jego największym hitem była gra Star Control. Gra, która, co ciekawe, do pewnego stopnia inspirowana była Archonem, gdyż była strategią z walkami rozgrywanymi w czasie rzeczywistym. Później Reiche założył swoją własną firmę o nazwie Toys for Bob. Natomiast Free Fall Associations funkcjonowało jeszcze przez całe lata 90., by z firmy tworzącej gry komputerowe zmienić się stopniowo w firmę tworzącą gry online, zaś ostatnią ich grą była gra karciana Triple Cards stworzona w 2002 roku.
Później żadne z tej dwójki już nie było szczególnie aktywne w branży komputerowej, aczkolwiek Freeman jeszcze przez pewien czas pracował nad paroma grami, ale już nie jako główny twórca, ale jako współpracownik ze Square Enix. Archon natomiast stał się grą przełomową. Była to, można powiedzieć, pierwsza taka typowa strategia, w której wykorzystywano elementy rozgrywki czasu rzeczywistego. Czyli coś, co później w latach 90. miało stać się ogromnie popularne w postaci tak zwanych RTS-ów, czyli strategii czasu rzeczywistego. Oczywiście koncepcja połączenia gry turowej z grą czasu rzeczywistego była czymś o tyle interesującym, co tak naprawdę ślepą uliczką, bo taki gatunek nigdy specjalnie nie zafunkcjonował na rynku jako coś bardzo popularnego. Jednakże sam Archon był hitem. W 1983 roku znalazł się na wszystkich listach najpopularniejszej lub jednej z najpopularniejszych gier tego roku. Na listach najpopularniejszych i najlepszych gier wydanych na Atari gości do dzisiaj, a wielu graczy innych komputerów, przede wszystkim 8-bitowych, także wspomina go bardzo dobrze, zresztą sam do nich należę. Natomiast na sam koniec ktoś mógłby zadać pytanie, czy warto w Archona grać dzisiaj, po 40 latach blisko od chwili jego wydania? Odpowiem wam tak. Archona znajdziecie wszędzie. Na każdej praktycznie platformie, na jakiej gracie, znajdziecie jakąś wersję Archona, ponieważ gra ta, jak powiedziałem, została wydana na całą masę komputerów, a po latach pojawiały się kolejne porty, ulepszenia, nowe edycje, w rezultacie czego gra praktycznie funkcjonuje na każdej możliwej platformie, więc czy gracie na komputerze, czy na tablecie, czy na komórce takiej czy siakiej, prawdopodobnie znajdziecie go na wszystkim. Także bez żadnego problemu możecie znaleźć i zagrać. Ja osobiście polecam sięgnąć po wersję wydaną przez Strategic Simulations Incorporated, czyli Archon Ultra, która nawet dzisiaj, po 30 latach od chwili wydania, jest moim zdaniem perełką, jeżeli chodzi o grafikę. A zapewniam Was, że nie będzie to rozgrywka długa. Rozgrywka w Archona trwa szybko, ale to, że wciąga, to już jest zupełnie inna sprawa.